Żywa Biblioteka to rozmowy z żywymi książkami, a żywymi książkami są osoby, te, które dyskryminujemy, marginalizujemy, traktujemy gorzej, myślimy, że są inni, czyli mniej wartościowi. I poprzez żywą bibliotekę chcemy Wam powiedzieć, że to nieprawda.
Wkurza mnie, gdy ktoś mówi, jestem tolerancyjny wobec mniejszości, ale geje nie mają prawa przy mnie trzymać się za rękę. Wkurza mnie, gdy ktoś mówi, jestem prawdziwym chrześcijaninem, ale świadkowie Jehowy niech nie chodzą po naszych domach. Denerwuje mnie, gdy ktoś mówi, że lubi zwiedzać obce kraje i poznawać inne nacje, ale absolutnie Arabowie won z naszego kraju. Po to między innymi jest żywa biblioteka, na którą serdecznie, serdecznie zapraszam.
Bo to bardzo wartościowa impreza, bo warto kształtować światopoglądy. Przyjdź, porozmawiaj i zrozum.
Przyjdź, otwórz się na innych i posłuchaj historii niezwykłych ludzi.
Hej, nie oceniaj książki po okładce. Przyjdź, porozmawiaj, zrozum. Wiedzy nigdy za wiele. Może się czegoś nowego dowiesz.
Można przyjść, porozmawiać z osobą, która podziela Twoje poglądy i znaleźć swoją bratnią duszę. Albo umówić się na rozmowę z osobą, która ma zupełnie odmienny sposób spostrzegania naszej rzeczywistości. Zmienić zdanie albo utwierdzić się w swoich poglądach. Tak czy owak, na pewno spotkamy ciekawe osoby.
Jakie książki udostępnimy w tym roku?
Alkoholik, buddystka, ekoaktywista,
Ateista, były więzień, feminista, friganin, kobieta bezdzietna z wyboru, matka osoby nieheteronormatywnej,
feministka, gej, lesbijka, osoba aseksualna,
osoba transpłciowa,
osoba wytatuowana,
osoba z chorobą afektywną dwubiegunową,
osoba z doświadczeniem przemocy domowej,
osoba z zaburzeniami odżywiania, rodzice osoby nieheteronormatywnej,
queer, senior, dumny gej,
uchodźca polityczny z Białorusi, weganka.
Ukrainka.
Żeby wypożyczyć żywą książkę, wystarczy 24 maja przyjść do Koszalińskiej Biblioteki Publicznej, zarejestrować się, wybrać jeden z 25 tytułów żywych książek, które Wam oferujemy i udać się do czytelni na 20-minutową rozmowę. Możecie przeczytać jedną żywą książkę albo wybrać wiele. Od 11 do 18 czekamy na Was w budynku głównym czy przy Placu Polonii 1. Zapraszamy.